Siemka, tutaj Maciek. Witam serdecznie i chciałem Wam dzisiaj pokazać dolara do jena japońskiego. Z racji tego, że jeżeli weźmiemy sobie <clears throat> przede wszystkim kalendarz ekonomiczny i zobaczymy, że no dzisiaj oczywiście zostało ogłoszone PKB Japonii generalnie. No jest troszeczkę lepszy, niż się spodziewano, ale chcąc nie chcąc chciałem tutaj spojrzeć na dane, które mnie interesują w następnym też tygodniu, ponieważ, znaczy ogólnie jeśli chodzi o pary dolara do polskiego złotego, czy do Kanadyjczyka, a także do jena, są godne zainteresowania, dlatego <clears throat> że mamy tutaj bardzo dużo rzeczy związanych z, jak widzicie, decyzją w sprawie stóp procentowych, tak, gdzie nie mamy w ogóle żadnych tutaj predykcji, także prognozy, wskaźniki związane z CPI rocznym, tak, Consumer Price Index, także są to bardzo, bardzo istotne, ważne dane, 12 grudzień i 14 grudzień generalnie i już na to patrzę w tym momencie zdecydowanie szybciej, dlatego że staram się tutaj dostosować do tego, co może się wydarzyć względem tego, co aktualnie mamy też również na wykresie. I dobra, lecimy dalej. Jesteśmy tutaj na dolarze akurat do jena, który generalnie zaczął swój trend tutaj, jak widzimy, spadkowy, tak? Linia trendu ta tutaj została przebita, została tutaj oczywiście zretestowana od drugiej strony. I co może się teraz wydarzyć? Ponieważ widzicie, że tutaj ogromny trend wielomiesięczny, można powiedzieć, kilku tutaj od marca 2022, no jednoroczny powiedzmy, dobra, nie kilkuroczny, bo tutaj widzę od 2022 roku. Ok, i teraz generalnie to, co mnie będzie interesowało, ja sobie przejdę tutaj na wyższy interwał D1. Dobra. Będzie lepiej to widoczne. I to, co jest tutaj, to co się tutaj rzuca w oczy, to wolumeny, tak? Ponieważ tutaj te wszystkie wolumeny, jak widzimy, miały wpływ na wzrosty, na cenę w stosunku do powiedzmy kilku miesięcy, tak, że cena cały czas nam tutaj wzrastała, ale te wzrosty zaczęły się generalnie z tego miejsca, gdzie tutaj pojawił się nam taki silny impuls, jak widzicie, wolumenowy, tak, czyli zaczął się tutaj praktycznie od tego pierwszego wzrostu, później korekta, drugi korekta i kolejny w zasadzie taki ostatni, tak. No i w tym momencie ten wolumen tutaj, który mamy aktualnie, jest najwyższym wolumenem transakcji obrotów. Generalnie od tego wolumenu, jak sobie zerkniemy, to widzimy, że już takiego większego nie było. No i dobra. No i teraz warto sobie oznaczyć ten wolumen, ponieważ odegrał on ogromną rolę, czy też ogromne znaczenie, tak? I ja go oczywiście oznaczam w takim tutaj boksie. I przedłużam ten boks, dlatego że tutaj również, jak widzicie, cena schodziła niżej. Jeżeli weźmiemy sobie nawet interwał tygodniowy, to możemy zwrócić uwagę, że ten tutaj wolumen praktycznie, jeżeli przyłożymy sobie do knota, to widzimy, że nie został tutaj, o, widać wyraźnie, zamknięty dołem, tak? To jest ten tutaj wolumen najwyższych obrotów transakcji. I jak widzimy, cena troszeczkę jeszcze miejsca ma do tego, aby dojechać właśnie w te miejsce. Dobra, wrócimy na D1. O, będzie to widoczne, dlatego taki box tutaj nakreśliłem, tak? Ponieważ uważam, że to jest strefa rotacji, czyli strefa, w której były dokonywane bardzo wysokie wartości transakcji i następnie została wypchnięta w górę, została, jak widzicie, zretestowana w tym miejscu i automatycznie od razu cena poszła w górę, czyli tutaj bardzo dużo było rolowanych, zrotowanych transakcji wolumenowych, po których cena została wypchnięta ku górze, tak? Ponieważ tutaj było najwięcej. No i generalnie teraz, patrząc na ten tutaj dołek, jeżeli weźmiemy sobie ten dołek i zrobimy takie mierzenie tutaj od tego dołka, tego swingu, tak? Generalnie, no to widzimy, że rynek gdzieś tutaj zatrzymał nam się na 50, zrobił retest, wrócił na 38,2, czyli gdzieś tutaj respektował te mierzenia Fibonacciego, następnie znowu spadł, przebił 61,8, jak widzicie, te jedynki. To zostało przebite, cena powróciła gdzieś tutaj i według mnie możemy się tutaj spodziewać, jeżeli spojrzymy na ten tutaj wolumen transakcji o podwyższonych wartościach i tutaj ten również wolumen, jak widzicie, tak, one tutaj w pewnym sensie tworzą taki troszeczkę klaster, tak, ale generalnie skupiam się tutaj na tym głównie, ponieważ w tym miejscu możemy mieć reakcje spadkowe, tak? Jak przesuniemy sobie, to widzimy, że tutaj gdzieś się nachodzi oczywiście z tym wolumenem, tak? Ponieważ od tego wolumenu cena wzrosła ku górze, następnie została przebita dołem i teraz każde podejście ewentualne pod zasięg tej strefy generalnie może skutkować dalszym spadkiem, ponieważ tutaj jest środkowy punkt kontrolny tego wolumenu, ale cena najpierw wyszła górą, później wyszła dołem i teraz wracając do tej strefy, on będzie działał już bardziej jako prospadkowy, tak? A to dodatkowo jest pokryte również tym miejscem tutaj, gdzie była reakcja ceny i również spadek. Więc co dalej i czego się spodziewam? Teraz przejdziemy sobie na niższe interwały generalnie, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda się względem tego ruchu. Mamy tutaj oczywiście trend spadkowy, więc zagrywamy shorta, szukamy shorta. Więc idziemy z tym trendem, który aktualnie trwa i sprawdźmy sobie, jakie tutaj mamy korekty generalnie, tak? Ponieważ widzę, że tutaj już się nakreśliła mi pierwsza ciekawa korekta. Jeżeli nie jestem pewny, to mogę sobie zejść nawet na niższe interwały, żeby to zobaczyć generalnie. Tak, i tutaj widzimy, że tu był wzrost i spadek i niższy dołek, tak? Więc na tą chwilę w zasadzie tutaj mieliśmy zejście, wzrost, spadek. No okej, dobra, zostawmy tą, sprawdźmy jej powtarzalność rynkową. No tutaj nie dojechała, więc nie zaśmiecam wykresu nią. Generalnie tutaj widzimy 100%, tak? I oczywiście ten tutaj wolumen, tak? Więc cena tutaj zareagowała spadkiem, kolejny gdzieś, no i mamy Tutaj również 100%, tak? Więc wygląda to bardzo ciekawie. No i okej. Teraz tutaj już widzimy, że tworzy nam się coś ciekawego, ponieważ jeżeli weźmiemy sobie tutaj tą tendencję, przyłożymy, o, generalnie w taki sposób, tą czarną, tak, to jesteśmy w stanie tutaj wyczekać tego miejsca. Tutaj mamy te nasze 61,8, ja sobie tutaj napiszę 61,8, idziemy na czerwono. Okay. Dobra. Tutaj mamy te nasze 61,8, a tutaj niżej już mamy tą strefę rolowań, tak? Więc generalnie będę spodziewał się schodzenia właśnie w tą strefę, tak? Czyli widząc to, jakie mamy tutaj przewagi, tak? Możemy sobie jeszcze ewentualnie, gdyby cena chciała nam podbić wyżej, o, zobaczyć, gdzie jest te nasze, tu jest 161, a tutaj jest aż 200%, tak? I proszę zobaczyć na 200%, gdzie mamy tutaj również reakcje spadkowe. Ale żeby nakreślić i bliżej zobaczyć, co się aktualnie dzieje, warto też sobie tutaj nakreślić korekty w tym trendzie. Weźmiemy je innym kolorem, na przykład fioletowym i zobaczymy jakąś powtarzalność. No tej powtarzalności, jak widzicie, nie było do końca, tak? Gdzieś tutaj mieliśmy mniejszą, mniejszą, później tutaj zejście dołem, podjazd do góry, no i gdzieś tutaj próba znowu schodzenia, tak? Więc generalnie patrząc na tą największą korektę, to w momencie jej wybicia, czyli dopiero gdzieś tutaj, tak naprawdę od tego miejsca moglibyśmy wchodzić w pozycję short, tak? Więc jest to stosunkowo niżej zdecydowanie, tak? Gdzieś tutaj mamy ten dołek nasz, więc tak naprawdę wybicie korekty i wybicie dołka, no i generalnie lecimy tutaj poniżej 132, 131, 129 do tej naszej strefy rotacjii volumenu, tak? A proszę zobaczyć, że na tej tutaj strefie, w tej strefie, przepraszam, są również ważne poziomy, tak? Ponieważ jeżeli cena z tego swingu tutaj, który sobie zmierzyłem, od tego miejsca, od tego największego, od tych największych wartości wolumenowych, cena z tego boksa wyszła górą, przetestowała to i poszła ku górze, to teraz wracając analogicznie, zaliczyła nam poziom 50%, odbiła się od niego i przy 50, patrząc na samą harmonię, możemy spodziewać się zejścia nawet w okolice 88,6, czyli nawet w okolice Tutaj 129, tak? Ponieważ jest to tutaj na równi zbalansowane z tą naszą strefą rotacji wolumenowej, tak? Największej. Generalnie rynek bardzo tutaj jest prawdopodobne, że będzie po prostu dążył do tej strefy, ponieważ tam w przeszłości były dokonywane największe zakupy, a jeżeli mają być dokonane jeszcze raz, najprawdopodobniej rynek to zrobi. Ale wracając tutaj oczywiście do naszych korekt, sprawdźmy jeszcze dokładniej z M15, czy ta korekta jest tutaj największa, ale generalnie sprawdźmy jeszcze tą korektę, tak? Ponieważ tutaj mamy pierwszy ruch wzrostowy, potem odbył się niższy dołek i mamy reakcję. Ok? I ta korekta również trzymała, tak? Ja tu głośno myślę, dlatego sobie powtarzam te wszystkie rzeczy. Ok. Ta nie trzymała, tutaj, znaczy ta nie trzymała, ta jest za mała, ta jest za mała generalnie i, ok. I możemy przyłożyć tą, tak? Więc patrząc na to z tego punktu widzenia, ta również trzyma, ta niebieska. Ok, więc poszukamy niższego dołka, tak? Najniższy dołek pojawił się nam tutaj. O, w ten sposób. Więc jak już widzicie, mamy tych korekt troszeczkę więcej, aby sprecyzować, poszukać tutaj jakości. Teraz patrząc na to z tej perspektywy, możemy tą naszą miarkę, usuniemy sobie na razie na tą naszą największą czerwoną korektę i sprawdzimy sobie zasięg tej mniejszej korekty koloru fioletowego, tak? I ta nasza korekta mieści nam się tutaj w tej strefie pro-spadkowej, tak? Z której cena spadła i następnie wykonała retest. Dobra, wrócimy sobie na wyższy interwał generalnie. O, ok, żeby zobaczyć. No i dobra. I teraz mamy sytuację taką bardziej klarowną, tak? Więc na razie tej czerwonej nie będziemy używać, ponieważ ta fioletowa również tutaj trzyma, tak? No i jest tak bardziej dokładnie pokazuje nam. No i ok.
I teraz, mając tą tutaj fioletową, widzimy, że cena zrobiła już jej tutaj ponad 100%, tak? I aktualnie to, na co teraz zwróciłbym uwagę, to na próbę wybijania tej tendencji, tak? Ponieważ ta tendencja może odegrać teraz duże znaczenie. Sprawdzimy ją dokładnie jeszcze. Tutaj mamy linię, tu mamy linię. O, ok. O, proszę zobaczyć, że cena już powoli znajduje się tutaj gdzieś w jej zasięgu, tak? Ale to, co jest teraz ważne, to można oczywiście wchodzić do zasięgu, tak, tej tutaj korekty, gdzieś w okolice 134, 134, 300 powiedzmy i następnie po wybiciu tej tutaj fioletowej korekty próbować od razu szukać reakcji spadkowych ruchem korekcyjnym aż tutaj w okolice powiedzmy 131, 130, a nawet 129, ponieważ uważam, że w dłuższej perspektywie czasu jesteśmy w stanie właśnie spaść tutaj w tą strefę i być może to będzie przyszły tydzień, zobaczymy, ale generalnie tak widzę na tą chwilę dolara do jena japońskiego i co najważniejsze, aby handlować zgodnie z trendem, tak? Czyli szukamy tutaj wejścia na spadki, analogicznie oczywiście o te tutaj zasięgi, które mamy, tak? Generalnie stop loss, jak miałbym postawić, to stawiałbym tutaj nad tą fioletową korektą. Oczywiście warto dobrać sobie wartość pozycji, tak? Ale stawianie stop lossa nad tą fioletową z racji tego, że jeżeli weźmiemy sobie nawet ten interwał H4, to widzimy, że tutaj już mamy zdecydowanie większy wolumen transakcyjny. Tutaj te wolumeny są również większe. Ten jest największy, tak? Więc generalnie tutaj w tym miejscu już cena mogłaby mieć problemy, żeby wychodzić wyżej, tak? Na wyższe poziomy. Oczywiście mogłaby być jakaś wycinka, tak? Generalnie i dopiero zejście w dół, albo od razu oczywiście spadek, no wiadomo, no to rynek już sam zweryfikuje, tak? Ale generalnie nad tą strefą tutaj, jeżeli miałbym postawić stop lossa, to zdecydowanie, tak?
Oczywiście to, co jest istotne teraz i to, co jest bardzo ważnym oporem, patrząc z perspektywy samych dołków na przykład, to uważam, że ta tutaj strefa, czyli te dołki, które tutaj były, tak? Proszę zobaczyć, że cena tutaj podjechała pod zasięg tych dołków i nie ma siły iść wyżej, tak? Czyli bardzo możliwe, że wcale rynek nie będzie próbował nawet podjeżdżać tutaj wyżej, tak? Ale oczywiście temat jest do obserwacji i warto poszukać tutaj jakościowego wyjścia. Moim zdaniem, jeżeli rynek będzie próbował gdzieś tutaj analogicznie podjechać wyżej, na pewno łapałbym 161,8, czyli okolice 139 263, jako taki oczywiście, jako takie jakościowe wejście, ponieważ widzicie tutaj, że w tym miejscu były tutaj siatki reakcji ceny i cena z tego miejsca spadała niżej, tak? Na tą chwilę, jak widzimy, rynek generalnie te dołki traktuje jako już silny opór, wynikający też z tego tutaj volumenu, który mamy, tak, prospadkowego, tak? Więc bardzo możliwe, że wcale tutaj wyżej rynek nie będzie już próbował podchodzić, tak? No tutaj oczywiście, jak ktoś dobrze zauważył, można stwierdzić, że jest tutaj jakiś delikatny głowa z ramionami, tak? Ale generalnie zdecydowanie rozsądniej jest wyczekać na jasne przebicie tej tendencji, tak? Koloru czarnego. O, żebym ją dobrze tutaj miał. O, na tą tendencję koloru czarnego, tak? I generalnie jakąś, ponieważ samo przebicie tendencji to jest tylko oznaka kolejna, kolejny sygnał, ale generalnie poczekałbym na jakiś retest od drugiej strony i dopiero wtedy szukał wejścia w pozycję generalnie tutaj do zasięgu tej korekty, a dopiero po przebiciu tej korekty próbę gdzieś tutaj schodzenia na niższe poziomy, czyli od 134 zamknięcia się tej świecy, 133 981, dopiero schodzenie tutaj w okolice 130, 129. A dlaczego tak nisko? Tak jak już wspominałem wcześniej, są tutaj bardzo ważne, jest tutaj, przepraszam, bardzo ważna strefa, tak? Dodatkowo, oj, mi się tutaj chciało odhaczyć, dodatkowo pokryta ważnymi mierzeniami, czyli te dwa mierzenia, czyli 78, 6 całego tego swingu, 131 900 i 129 i 88 6, tak? Więc są to istotne miejsca. Jak widzicie, w tych miejscach rynek reagował, tak? W przeszłości. Schodził tutaj, w 70, przepraszam, tutaj reagował tu i tu. Trzy razy reagował właśnie na tym poziomie 131 900, więc jest to bardzo ważne, bardzo istotne miejsce dla rynku. No i oczywiście wiążące się z tym, że dotyka tutaj naszej tej strefy wysokich wartości wolumenowych. Tak widzę dolara do jena generalnie, czyli handel z trendem na tą chwilę, wyczekanie tych warunków, poszukanie miejsca jakościowego na dalszy spadek generalnie do przyszłego tygodnia, bo sądzę, że w przyszłym tygodniu powinno się to wszystko rozegrać. To by było tyle, jeśli chodzi o dolara do jena. Warto sobie poszukać również inne pary związane z dolarem. Mogą być ciekawe. To by było tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.